No dobra, może jedziemy nie do Radomia ani do Warszawy, ale jedziemy do Olsztyna.
Na początku była idea,
Ja właśnie zaczynam swoją podróż z Doha do Olsztyna, w którym już niedługo, bo jedenastego czerwca, wspaniały festiwal P L On.
żeby w jednym miejscu, w jednym czasie.
Podczas tego festiwalu dziesiątki paneli, setki firm, a także ambasady. Musisz tam być, bo ja prawdopodobnie tam będę. Podczas festiwalu będą wyznaczane kierunki rozwoju Polski. Trzy dni festiwalu innowacji. Na pewno nie zapomnij o tym, co się dzieje w Polsce. A I, sztuczna inteligencja, zdobywa rynek, więc ty musisz tam być w trakcie, kiedy będą się działy zmiany. Małe firmy, duże firmy, spółki Skarbu Państwa, ambasady, a także reprezentanci rządowych instytucji. Oni tam będą, więc i my tam musimy być. Panele dyskusyjne? No takiej ilości to na pewno nie widziałeś. Możesz podyskutować nie tylko ze spółkami czy ambasadami, ale możesz także dorwać gdzieś mnie i podyskutować ze mną. A to wszystko w jednym miejscu, w jednym czasie w Olsztynie. Zaobserwuj profile P L On, do których linki znajdziesz w opisie tego filmu i widzimy się już w czerwcu w Olsztynie.